Że całkiem nieźle sobie radzisz w pojedynkach. W związku z tym pozwalam ci wyzwać mnie na pojedynek.
Dziękuję, nie skorzystam. Idziemy na eliksiry.
Ja ciebie nie proszę, głupoter! Ja ci rozkazuję! Drętwota!
Ludzie, nagle mnie tutaj wrzucili do takiego pojedynku. Witajcie z powrotem w Zagrajmy w Harry Potter. No i oczywiście Książę Półkrwi. Zmusili mnie teraz do pojedynku, ja tutaj włączam grę sobie i tutaj mnie atakują nagle. No dobrze, musimy teraz pokonać tylko jeszcze Slytherin, prawda? No to świetnie. Ostatni klub, z którym jeszcze nie walczyłem.
I tak nie próbowałem tego zrobić. Po prawdziwe wyzwanie przyjdź do naszego klubu pojedynków na wybrukowanym dziedzińcu.
Dlaczego ślizgoni są tak koszmarnymi ćwokami? Ech, chodźmy na eliksiry.
No to witajcie z powrotem przy Zagrajmy w Harry Potter i Książę Półkrwi. Zostałem przed chwilą, jak widzieliście, zaatakowany przez tych gnojów. To dlatego, że pokonałem jeszcze Puchonów, nie nagrywając tego. Znaczy nagrywałem to, ale to było takie nudne, że to wyciąłem. Bo nic się tak naprawdę nie działo i nie chciałem tego pokazywać. Więc Puchonów już nie zobaczymy, ale w każdym razie z nimi walczyłem sobie. Jeszcze został Slytherin, z którym będziemy walczyć. A teraz idziemy na lekcję eliksirów, to jest naszym celem. Żeby przekonać jakoś profesora Slughorna, żeby oddał nam prawdziwe wspomnienie. I jesteśmy teraz w zielarni. W zielarni, w cieplarni. Wszystko jedno, podejdź do flagi ta, aby uderzyć. Hej, hej! No i co mi to da? Nie za dużo mi to daje. Po prostu sobie skaczę, no nie wiem. Gra jakoś tak trochę laguje dzisiaj, mam nadzieję, że to tylko dzisiaj. I kolejna tarcza, już kurde 33, to jest naprawdę sporo. Dziedziniec transmutacji. Ja tego zamku już naprawdę nie czaję tutaj w ogóle, nie mogę tutaj znaleźć odpowiedniej drogi nigdy. Bardzo rzadko jak już. Ale to w ogóle ciekawe, że kluby pojedynków mają takie niezbyt fajne lokacje, jak na przykład jedni Puchoni mają tamte ruiny, albo Ravenclaw tutaj, a inni Ślizgoni mają wybrukowany dziedziniec, a my, Gryffindor, mamy wielką salę, czyli tak naprawdę najlepszą lokację. To jest śmieszne, prawda? To jest fajne, bo jesteśmy najlepsi do jasnej cholery. I pokonamy jeszcze Ślizgonów. Hej, hej, będzie fajnie. Mam nadzieję, że będzie fajnie. To jeszcze się przekonamy.
Przestań! Przestań latać! Wracaj tutaj!
Harry, musisz się jej jakoś pozbyć.
Myślałem, że z nią chodzisz.
No tak, ale proszę, powiedz jej po prostu, że wyleciałem na ścianę podczas treningu czy coś w tym rodzaju.
A, okej, Ronald, jak tam chcesz. Tylko dlatego, że ty się boisz swojej własnej dziewczyny. Za kogo ty się masz?
Co się stało?
Ktoś coś zrobił z moimi książkami! Nie chcą przestać latać! Na dół!
A czy próbowałaś czegoś jeszcze oprócz krzyczenia na nie? Na przykład Wingardium Leviosa?
Nie.
Żeby tak Ron był tutaj. On by coś z tym zrobił. Widziałeś go może?
Nie, może jeśli rzucę Wingardium Leviosa na twoją torbę, uda się do niej złapać książki.
Ciekawy plan. No to robimy Wingardium Leviosa, co? No, świetnie. Jedna książeczka jest. Druga też, no fajnie, takie zbieranie książek. One wcale nie chcą, nie próbują nawet uciekać. Chodź.
Dziękuję.
Kolejna.
Ron użył tej książki do pracy domowej.
O, okej.
Jesteś prawie tak dobry jak Ron.
Muszę poczekać, aż to... Okej, to zabrzmiało teraz trochę dziwnie.
Dziękuję. Na pewno nie widziałeś Rona?
A tak, widziałem, był na wieży wróżbiarstwa.
Co on tam robi? Przecież już nie chodzi na wróżbiarstwo.
Mówił, że musi zapytać o coś ważnego, coś związanego z jego przyszłością.
Pewnie o nas. Dlatego tak strasznie go lubię. Cały Moron zawsze myśli o nas.
Ron, Ron, Ron.
Dzięki.
Co ty w ogóle tu robisz?
Jesteś gotów do eliksirów, Monron?
Daj spokój.
No to chodź, Ronik. A tak w ogóle nie musieliśmy z nim gadać, moglibyśmy użyć skrótu i pójść tamtędy, ale no cóż. Nie mogliśmy tym razem pogadać z profesorem Froncakiem, szkoda. Mój ulubiony portret, ach tam, oj tam, obojętnie. Ty, tym, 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 lecimy.
Szybko, szybciutko. Mamy huk roboty. Zaczynamy od antidotów. Co z tą trucizną? Ktoś ma pomysł? No tak, oczywiście panna Granger.
Antidotum jest bardzo złożone, ale sądzę, że należy zacząć od kropli oleju rycynowego.
Dobrze, dobrze. Harry, chłopcze, jakieś sugestie?
Tak, można tak zrobić, ale można też po prostu wepchnąć bezoar do gardła ofiary.
Tak, brawo. Bezoar z pewnością załatwi sprawę. Doskonale, chłopcze, doskonale.
Patrzcie, jak ona patrzy.
Czarodziej doświadczony w sporządzaniu eliksirów musi znać antidota, co przypomina mi o dzisiejszym zadaniu, którym jest uwarzenie eliksiru wzbudzającego euforię.
Pamiętacie może...
Jeśli go dodam zawało mięty, może wywołać nieumiarkowany śpiew i chwytanie ludzi za nosy.
No świetnie. Pamiętacie może wycięte sceny z pierwszej części Harry'ego Pottera? A kurde, z filmu? Pamiętacie je? No cóż.
Zostaw proszę trochę powietrza w pokoju, Harry.
Tak, spoko. Ale w każdym razie...
Suszona figa.
Była taka jedna wycięta scena, chociaż w pełni nie była wycięta, tylko kawałek tej sceny był wycięty. Ale w pierwszym filmie, kiedy Snape się pytał Harry'ego o Beozar i tak dalej. O to, co właśnie Harry powiedział. Gdzie muszę szukać, jeżeli będę chciał znaleźć Beozar? Co jest do cholery? Przecież udało się. Ja tam już w ogóle nie machałem, a dalej się podgrzewało. To jest chore. No. Jest. Trzeba uważać teraz, ludzie.
Ale w każdym razie chciałem wam tam powiedzieć, że Harry kiedyś w ogóle nie wiedział, czym jest Beozar. <laughs> No więc. Ty w pierwszej klasie. I Snape by pewnie teraz o tym zagadał. Że nauczyłeś się gnoju w końcu. No najwyższy czas, po 5 latach, czy tam po 6. Szkoda, że Snape'a już nie ma tutaj.
Kolce jeżozwierza.
Szkoda, że nie mam lekcji ze Snape'em. Fajnie byłoby mieć tak naprawdę lekcję ze Snape'em, co nie? Jak myślicie? Lekcja ze Snape'em w obronie przed czarną magią, jak myślicie? Ciekawie by było. No dalej, teraz jeszcze różowy. No i robimy to antidotum.
Długo tak dalej.
Idealnie. Teraz to, tak? Jej! Jest nieco zielony, ale miał być żółty, ale i tak mi się udało. Ciekawe dlaczego. <laughs> Haha, ale fajna odznaka.
Zna pan Toma Riddla, prawda?
Pan Riddle miał wielu nauczycieli w Hogwarcie.
Wiem, panie profesorze. Musi pan mieć dość pytań o Voldemorta i o Horkruksy.
Nie życzę sobie, abyś poruszał ten temat.
Ale, panie profesorze,
Dumbledore cię do tego namówił, tak? Tak?
chciałem po prostu dowiedzieć się czegoś o Tomie Riddle.
Spotka się z Ronem na zewnątrz i profesor Slughorn chyba się na nas obraził i chyba tak łatwo z tego nie wyciągniemy. No cóż, no cóż, jeszcze jakoś go zmusimy. Jak będzie trzeba, przywiążemy go do galerii i będzie musiał płynąć.
Mogłeś podsunąć mi ten bezoar. Przydałyby mi się przody na eliksirach.
Musiałem zmiękczyć Slughorna, żeby móc go zapytać o Voldemorta.
Tak. No cóż, muszę iść coś przegryźć.
Znowu jakiś ty.
McGonagall chce cię widzieć w wieży astronomicznej.
Co?
Dlaczego wysłała Ślizgona?
Nie jestem twoim chłopcem na posyłki. Sam ją spytaj.
Ale aurorzy zamknęli wieżę astronomiczną.
No to potem najwyraźniej ją otworzyli, prawda?
Przysięgam uroczyście, że knuję coś niedobrego.
Coś czuję, że to będzie pułapka. Skoro Ślizgon przyszedł i tak dalej i jeszcze ma takie teksty.
Koniec psot.
Chyba jest to pułapka, ale w każdym razie...
Czy aurorzy otworzyli znowu wieżę astronomiczną?
Sądzę, że tak.
No to idziemy tam.
Uwolnić biblioteki.
Powiedz hasło, to przejdziesz.
No, powiedziałem przecież moje hasło. Profesorze Frącach, szkoda, że nie jesteś już taki gadatliwy jak kiedyś. Bardzo cię lubiłem, a tutaj jesteś takim raczej nudziarzem. Tem, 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 tym, tym, idziemy se. Kurczę, znowu noc. Fajna taka klimatyczna jest ta noc tutaj w Hogwarcie. A dlaczego akurat teraz jest tak ciemno, to nie wiem.
Gotowane żuki.
Są wszędzie!
No przynajmniej ty nie zmieniłeś swojego nastawienia, co? Oni są wszędzie! To samo mówiłeś w poprzedniej części. Tylko wtedy mówiłeś o czymś innym, a nie o żukach. No dobra. On się po prostu wszystkiego boi. Oj tam ludzie, sorry, że nie pokażę wam tych walki z Hufflepuffem, ale naprawdę to jest to samo co z Ravenclawem i tak dalej. Nie muszę tego pokazywać. Pokazywałem wam dwa razy, raz z Gryffindorem i raz z Naszymi kochanymi Ravenclawami w poprzednim odcinku. Może jeszcze ze ślizgonami będę walczył, ale Hufflepuffu już wam nie pokażę, bo to to samo. A ślizgoni to będą może taki finał, to może tam coś będzie, może tam pokażę wam, ale... Puchonów jeszcze raz nie będę próbował pokonać. Ale musicie wiedzieć, żeby ślizgoni do was zagadali, musicie pokonać najpierw wszystkich innych. Dym, dym, dym. Tutaj jeszcze nigdy nie byłem, znaczy się kiedyś byłem, jak musiałem tutaj przyjść, ale... Tak samemu, kiedy tutaj przeszukiwałem Hogwart, nigdy tutaj mnie nie było. No ciekawe. A i ta muzyka też jest fajna. Dum, dum, dum. W ogóle przy Harrym Potterze jest bardzo głupio tutaj uregulować głośność muzyki w ogóle z dźwiękiem mojego mikrofonu, z głośnością. Bo to jest takie wkurzające, że muszę raz ciszać i raz głaśniać i tak dalej, bo raz ta gra jest bardzo głośno, a raz jest bardzo cicho. I to mnie właśnie wkurza. Albo zrobię bardzo cicho, albo bardzo głośno i mnie nie będzie można rozumieć. No cóż. Wieża astronomiczna, no to idziemy tam. Domyślam się, że to pułapka, jak już powiedziałem. O kurde no. A tutaj ta garbata wiedźma. Kurde, ja pierdzielę, ta kamera. Lepsza od poprzedniej części, ale i tak. Tutaj jest przejście do Miodowego Królestwa. Tajne przejście, którego używali często Fred i George i tak dalej. Szkoda, że Freda i George'a już nie ma, bardzo mi ich tutaj brakuje w tej części. Chyba jedyne, co tej części brakuje. Fred i George oraz Sirius. Za Umbridge to ja nie tęsknię. O, tędy też dawno nie przechodziłem. Dum, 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 dum. Zaczarować sobie tutaj wszystko tak powoli. Ładnie to wszystko wygląda. Dobrego mieli architekta i w ogóle, który narysował sobie Hogwart, który zaplanował Hogwart, jak to w ogóle ma wszystko gdzie być. No i mieli też tego ładnego, który tutaj wszystko uozdabiał i tak dalej, kurczę.
Wiem, że gdzieś tu jest godło.
Widzę, tam. No, Malfoy czy kto nie zaatakuje teraz? Czy?
Czego chcesz, Potter?
Nie widzę McGonagall, za to widzę dwóch głąbów.
To ty jesteś głąbem, który próbuje zobaczyć kogoś, kogo tu nie ma.
To Malfoy wysłał tę wiadomość.
Ta, bierz go! Na niego!
No świetnie. Dwóch na jednego, czy to nie jest piękne? Rozwalę teraz wszystko. No ale fajnie, wchodzimy tutaj i od razu pojedynek. Neny, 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 bem.
Lewikorpus!
No, zaraz padniesz, człowieku, zaraz już nie żyjesz zaraz. Bem. Tylko ciekaw jestem, gdzie jest ten drugi. Skoro jest tutaj Goyle, to gdzie jest teraz Krab? No. Twoje protego nie zahamuje takiego zaklęcia jak to.
Daj, ja spróbuję. No chodź, Potter.
Aha, czyli pojedynczo myślałem, że w dwóch będziecie walczyć. Oh shit. Oh shit.
Widzicie, jak jestem zajebisty? Ja ci dam lewi korpus, ja ci dam lewi korpus. Użyję zaraz Sectumsempra i będzie spoko. No dawaj, dawaj. I już po tobie, widzisz? I już po tobie. Już nie masz najmniejszych szans, człowieku. Już leżysz, leżysz na podłodze. I teraz daj mi to godło zabrać.
Gdzie Malfoy?
Gdzieś, gdzie go nie znajdziesz. Przestań, głupolu. Nieważne, i tak stąd nie ucieknie, co nie?
Idiota mówi do idioty idiota. Czy to nie ciekawe? Że debil nazywa debila debilem? Fajne, prawda? Chyba zawsze tak jest. A co wy myślicie, że tędy nie mogę przejść? Czekaj, co jest tutaj na górze? Tym wieża astronomiczna, no tak, tutaj będziemy chyba później. What? Co? Hej. Nie mogę iść dalej. Mogę. No jednak mogę, ale co tutaj takiego jest? Tu jest wieża astronomiczna. A, tutaj będziemy później, tutaj się spotkamy później z Dumbledorem, tak. Ale możemy już tutaj trochę zwiedzić, prawda? Uff. Pieprzona mucha siedzi mi na mikrofonie. No to schodzimy już. Kiedy indziej tu wrócimy. Wieża astronomiczna, le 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 le. Ta muzyka jest świetna. Ty ty tym, ty tym, ty tym, ty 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 tym, ty tym, ty tym. Okej, teraz musimy zabrać jeszcze tą tarczę. A przy okazji tutaj jeszcze trochę mini godeł zabierzemy. Na na na. Ty tym tym. Dobra, żeby to zrobić, musimy użyć najpierw Wingardium Leviosa oraz puścić. Zepsuje się wtedy Wingardium Leviosa. Wtedy wszystko przejdzie na tą stronę. Tutaj. No i wtedy Reparo. Tylko nie w ten sposób, trochę inaczej. W ten sposób. Reparo. No i... O, myślałem, że już skończyłem. Powoli, powoli. No i mamy kolejne godło, ludzie. A teraz Wingardium Leviosa oczywiście. Yeah. Aha. To jak to teraz przejść ma? He. Ciekawe, ciekawe. To musi jakoś się tam przedostać. Tylko jak się zastanawiam. No nie wiem za bardzo. Tutaj nie ma żadnego przejścia takiego. Mógłbym sobie wyobrazić, żeby to zrobić na górze albo na dole, tutaj pod tym, ale jakoś to się nie udaje, jakoś to nie ma w ogóle zamiaru tego robić. Nie ma w ogóle zamiaru tam przejść. Chociaż chyba mam pomysł, co zrobić. Gdzie to się podziało teraz? Gdzie ta wajcha się podziała? Gdzie ona? Gdzie ona leży? Gdzie ją włożyłem? Yeah.
Tak, krzesło. Krzesło akurat nie chcę. Tam jest! Co ono tam robi? Czy ja ją tutaj przed chwilą rzuciłem? Nawet tego nie zauważyłem, nie zwróciłem uwagi na taki bezsensowny... Na taką bezsensowną rzecz, ale chyba wiem, co zrobić. Może spróbujemy... Z tą książką. Chodź, książko, tu. He. Nie mogę tutaj w ogóle do góry podnosić. To jest trochę dziwne. Książko, chodź tu. Chodź tu, księgo. Potworna księga potworów. Naprawdę to nie działa? A z tym co mogę zrobić? To się też jakoś świeci, tak. Ajajaj. To jest głupie trochę. Z tym wszystkim. Rozwalić miałem to? To aha, no dobrze, no fajnie. Dobrze, że mi to ktoś powiedział. Dobrze, że nikt mi tego do jasnej cholery nie powiedział. Skąd mam wiedzieć, że taką wajchę z metalu tak łatwo jest zepsuć, co?
Reparo!
Skąd mam to wiedzieć? Ta, nikt by pewnie dał mi jakąś.
Crabbe i Goyle uwięzili mnie tutaj. Na pewno zrobili to, żeby chronić Malfoya. Jak mam stąd wyjść?
Potrzebna ci będzie ta dźwignia, Harry. Raczej nie przejdziesz przez wrota jako duch.
Ta. Fajna wskazówka, myślałem, że chociaż nikt da mi jakąś wskazówkę. Ale nie, oni w ogóle żadnej wskazówki nie dadzą. Próbuj, jeśli się uda. I co ten Malfoy robi teraz w tym pokoju życzeń?
A więc Crabbe i Goyle zaatakowali cię. Co w tym dziwnego?
Malfoya z nimi nie było. Czasem nie widać go nawet na mapie Huncwotów. Patrz!
Pewnie go przeoczyłeś. To znaczy, nie może przecież tak po prostu zniknąć.
Może Hermiona ma rację, może powinienem zapomnieć o Malfoyu i skoncentrować się na Slughornie, ale jak niby mam zdobyć jego wspomnienie? Ron, ja nawet nie wiem, co to jest Horcrux.
Piękny, no nie? Księżyc.
Nie widać przez okno księżyca.
Tak.
Nie mogę przestać o niej myśleć, Harry. Kocham ją. Ale czy ona w ogóle wie, że istnieje? Jak myślisz?
No, miziała się z tobą od miesięcy.
Miziała? Nigdy nie przytulałem Romildy.
Jaki Romildy? Ron, zjadłeś te czekoladki? Dała mi je Romilda Vane, są napełnione eliksirem miłosnym.
Romilda. Znasz ją, Harry? Możesz mnie przedstawić?
Tak, ona jest w gabinecie Slughorna.
Lepiej nie.
Tak, na pewno tam jest. Chodźmy.
Oj, biedny Ron. Napił się trochę eliksiru miłosnego. No, ta sytuacja w filmie była niezła.
Cześć, Ron. Odrobiłeś pracę domową z eliksirów?
Hermiono, jesteś dziewczyną.
Dziwię się, że zauważyłeś, Ronaldzie.
Jak sądzisz, czy Romilda wolałaby kwiatki czy czekoladki?
Nie słuchaj go, najadł się eliksiru miłosnego. Zabieram go do gabinetu Slughorna.
Zobaczyć Romildę. Ach, Romilda.
Biedny Ronald, napił się tego eliksiru miłosnego. Kurde, gram teraz jako Ron? Ja nie mogę, jak to wygląda. Jej, idziemy na spotkanie, kurde, jak ja się już nie mogę doczekać, jestem taki zajebisty, patrzcie, hej. O, Harry, czekaj. Patrz, jak zajebiście chodzę. O kurde, widzę wszędzie serduszka różowo mi przed oczami. Dobra, no to idziemy, hej. Jestem zajebisty, jestem zajebisty. Chodzę jak modelka normalnie, hej. Ojej. A, nie mogę się doczekać, jak zobaczę Romildę, kurde. Jest w gabinecie Slughorna, Harry, mówisz? No to, kurde, jak myślisz, co kupić, czekoladki, czy może coś tam innego? A może wibrator, może tak, a nie. Skoro mam nie, to tego nie potrzebuję, dobra. Już się nie mogę doczekać, patrz tutaj, mam swój własny dildo. A, wyciągnąłem go. A, pokażę go Romildzie, zobaczymy, czy się jej spodoba. La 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 la, jest wesoło. O, patrzcie. Harry, czy ty to widzisz? Wszędzie latają serduszka i zbieram je. Wszystkie godła zamieniły się w serduszka, czy to musi być jakiś znak, Harry. To musi być jakiś znak. O kurde. Jesteśmy na miejscu? Długo jeszcze, Harry, długo jeszcze. Kurde, muszę biegać, Harry, szybko. Nie mogę się już doczekać, nie mogę już dłużej tak mówić. Ha. Ale piękny jest ten świat. O, patrz jak duży serduszek, kurde, to pewnie jakiś znak.
Moron! Szukałam cię!
Kim ty jesteś?
Mam dla ciebie...
Daj mi spokój. Harry pozna mnie z Romildą Vane.
Moron?
Wyjaśnię ci później.
Ta sytuacja też była w filmie, a nie było jej w książce. Znaczy nie było jej w filmie, a była w książce. Ta muzyka świetna teraz. O, jesteśmy na miejscu, Harry. Dobrze. Wchodzimy. Romilda!
Przepraszam, że pana niepokoję, ale potrzebuję pomocy.
Gdzie ona jest?
Co się stało panu Weasley?
Weasley, panie profesorze.
Romilda. Piękne imię dla pięknej czarownicy.
Połknął przez pomyłkę eliksir miłosny.
Rozumiem. Wejdźcie. Mam wszystkie składniki w torbie. To nie jest trudne antidotum. Lepiej się pośpieszmy.
A dlaczego Ron nie może go sobie sam zmieszać? A gdzie jest Romilda? Na szczęście nie muszę już tak mówić, cholera. <laughs> Ale fajna sytuacja, całkiem o tym zapomniałem. Jeszcze, że z Ronem mogę kierować tutaj, to jest zajebiste.
Patrzcie, już potrafię lepiej mieszać. Powoli mieszać. Powoli mieszać, powiadam. Pem, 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 łep, łep.
Powściągnij się, Harry!
Co? O nie, zrobiłem przez przypadek miłosny eliksir chyba, hehe, he, he. Dobra, teraz różowy. Musi być czerwony. Czerwony to antyfarba różowego chyba. <laughs> Nie, jaka jest antyfarba różowego? Nie mam pojęcia, pewnie jakaś na pewno. Nie! Gdzie jest sekund? Ja pierdzielę, już mi się nie uda.
Do biegu, gotowy, stop!
Jeszcze raz. No.
Przepraszam, że pana niepokoję, ale potrzebuję.
Tak, gdzie jest Romilda, kurde? A patrzcie, Ron! A jestem, patrzcie. Ej, tu jestem, patrzcie. Gdzie jest Romilda? Tutaj? A może tutaj znajdę Romildę? Ej, Romilda, gdzie jesteś? Tutaj może. Rozdzielczość grafiki? Nie, to nie to. Romilda, gdzie jesteś? O, może napisy. Jak włączę, to może się pojawi Romilda. A może i nie. A konfiguracja kontrolera. Romilda to ty? No, forma pasuje, ale... A nie, może to Romilda. A nie, to klawiatura i mysz. Kurde, wszystko mi przypomina Romildę, to jest chyba coś chorego. A, kontynuuj. Mam dość.
Gdzie ona jest?
Co się stało panu Wenby?
Weasley, panie profesorze.
Mogę to jakoś ominąć?
Romilda. Piękne imię dla pięknej czarownicy.
Nie wiem, jak ona wygląda, ale jest jakaś porąbana, skoro
Przez popłukę eliksir miłosny.
Rozumiem.
robi eliksiry miłosne.
Wejdźcie. Mam wszystkie składniki w torbie.
Be. Żygać.
To nie jest trudne antidotum.
Nie?
Lepiej się pośpieszmy.
Harry, po co tutaj zapalasz światło, skoro Slughorn ma pewnie zapalone światło? Ma piecyk. Ma ogień. Ale to jest fajne, że tutaj automatycznie jest włączany Lumos i tak dalej. Zaklęcie, które jest zapomniane już od dawna.
Cudownie.
Dobra, dobra.
Wspaniale.
Niebieski, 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 niebieski. Nie, jeszcze trochę. Teraz podgrzewać sobie do różowego, ludziki. Podgrzewać sobie do różowego, ej. I teraz podgrzewać, teraz mieszać do pomarańczowego. Lelelelel. Hu.
Olej rycynowy.
To jest to?
Dobrze, że pachnie lepiej niż smakuje.
No, dobrze, że pachnie lepiej niż Romilda. Bo Ronowi się jeszcze przypomni. Hehehehe. Dobra, przestańmy już z tym. Ale jak można w ogóle zniżać się do takiego poziomu eliksiru miłosnego?
Jesteś w tym naprawdę dobry, wiesz?
Jak można coś takiego robić? A mogę wam coś powiedzieć do książki. Matka Voldemorta użyła eliksiru miłosnego, żeby
Prawie gotowe. Tylko tak dalej.
ojciec Voldemorta się w niej zakochał. No i później jak już przestało działać, on oczywiście ją opuścił i wtedy... No, Riddle, oczywiście Voldemort się zemścił na swoim ojcu.
Cudownie.
Że ich zostawił.
Wspaniale.
On w ogóle... A to nie jego wina, kurde, to jest wina tej jego żony, że użyła tego pieprzonego eliksiru miłosnego.
Wyciąg z tego
No i tak w ogóle stał się... Voldemort stał się zły.
Zadziwiające.
Stracił matkę i tak dalej, no wiecie. I tak dalej. Chciał się też zemścić na ojcu. I właśnie tego wszystkiego dowiadujemy się w tej części z książki. I bardzo mi trochę właśnie szkoda, że tyle, kurde, te wspomnienia, nie? Bo naprawdę jest dużo spotkań w książce, gdzie Dumbledore się spotyka z Harrym i tak dalej.
Jesteś w tym naprawdę dobry, wiesz?
I przypominają sobie te wspomnienia Voldemorta i tak dalej, ludzi, którzy mieli z nim wspólnego.
I właśnie bardzo dużo tego w książce było i tych najważniejszych i najfajniejszych rzeczy, te rzeczy zostały pominione w filmie. No i grze też oczywiście. Na przykład to, że Voldemort odwiedził swojego wujka, albo zabił też swojego wujka później. Albo że odwiedził go, pogadał...
Moim zdaniem powinieneś był usunąć dym, chłopcze.
Tak. Że Voldemort odwiedził swojego wujka, pogadał z nim trochę i tak dalej. Później użył na niego też urok, zapomnienia, obliwiację i tak dalej. Albo to na przykład kiedy pracownik ministerstwa odwiedził sobie rodzinę Riddlów i zobaczył jak tam, znaczy nie rodzinę Riddlów, tylko rodzinę, którzy są od Slytherina i tak dalej, dziadka i siostrę, dziadka, matkę i wujka Voldemorta i tak dalej. Ta rodzina była okropna, szkoda, że tego właśnie w filmie nie pokazali. Te wszystkie wspomnienia były takie zajebiste i ich nie pokazali. A szkoda właśnie.
Dobrze, chłopcze, wypij trochę toniku na nerwy.
Co się ze mną działo?
Eliksir miłosny.
Czuję się naprawdę podle.
Wypij to. A może i dla ciebie też małą kropelkę.
Ron? Ron! Profesorze, pomocy!
Co? Co? Trucizna? Został otruty? Bezoar, brawo, brawo! Właśnie ocaliłeś Weasley'ego, chłopcze.
Beozar.
Hermiona? Co ona tu robi, Ron? To ja jestem twoją dziewczyną!
Jej głos jest okropny.
Widziałaś Hermionę?
Ups, szkoda, że nie możesz przyrządzić eliksiru, żeby pomóc Ronowi z tą Lavender Brown. Całe szczęście, Harry, że wczoraj pomyślałeś o bezoarze.
Całe szczęście, że tam był. Chodźmy, za chwilę zacznie się mecz przeciw Hufflepuffowi. Do zobaczenia na boisku do Quidditcha.
Spoko. Kolejny mecz Quidditcha, no nie, no mam dość już trochę Quidditcha. Zawsze to samo. No nie, ludzie. Idziemy na ten mecz Quidditcha. Tylko tym razem będzie z Puchonami czy z Ravenclawem? Sam już nie wiem, ale zobaczymy się w następnym odcinku na tym właśnie... Na tym przepięknym właśnie... Co ja chciałem zrobić? Meczu. Do następnego odcinka. Na razie ludzie, cześć!